Idzie wiewiórka przez las. Spotkał ją niedźwiedź i mówi: wiewiórko, dasz mi dupy, bo mi się tak chce. Wiewiórka: nie, bo jestem dziewicą. Niedźwiedź: a mam takiego znajomego jeża, co ci później za szyję będziesz miała po problemie. Wiewiórka się zgodziła, po wszystkim poszli do jeża. Jeż jej zaszył tak, jak obiecał niedźwiedź. Znowu idzie wiewiórka przez las. Spotkał ją wilk i mówi: wiewiórko, dasz mi dupy, bo mi się tak chce. Wiewiórka: nie, bo jestem dziewicą. Wilk: a mam takiego znajomego jeża, co ci później za szyję będziesz miała po problemie. No więc wiewiórka się zgodziła, po wszystkim poszli do jeża. Jeż jej zaszył tak, jak obiecał wilk. Znowu idzie ta sama wiewiórka przez las. Spotkał ją zajączek i mówi: wiewiórko, dajesz mi dupy, bo mi się tak chce. Wiewiórka: nie, bo jestem dziewicą. Zajączek: ale mam takiego znajomego jeża, co ci później za szyję będziesz miała po problemie. No więc wiewiórka się zgodziła, po wszystkim poszli do jeża. Jeż tak patrzy na nią i mówi: gdybym wiedział, żeś ty taka, to bym ci zamek błyskawiczny wprawił. Zamontował.